Cześć kochani na moim kanale. Dzisiaj film dotyczący tej właśnie roślinki. Jest to roślina Anturium, którą jakiś czas temu dotrzymała, otrzymałam od pani Moniki z kanału właśnie, który prowadzi na YouTubie pod tytułem Monika Prezentuje. Piękna, zdrowa roślinka. Od pani Moniki otrzymałam właśnie dwie takie sadzonki, ale postanowiłam, że jedną sobie wymienię na jakąś inną roślinę i wymieniłam się właśnie ze znajomą. Tutaj anturium mi bardzo pięknie rośnie. Była to bardzo malutka sadzonka, jak otrzymałam właśnie w paczce. Tutaj co bardzo ważne jest przy pielęgnacji tego kwiatka, że warto zastosować na dnie doniczki drenaż, żeby ta woda spływała, miała odpływ, bo ta roślinka no, lubi częste podlewanie, więc żeby nie przelać tej rośliny, to jest bardzo ważne. Tutaj możecie też ją oczywiście zraszać te liście, to też ta roślinka bardzo lubi takie zraszanie. Też na przykład możecie zwrócić uwagę, że lubi dużą wilgotność powietrza, więc na przykład możecie ją ustawić gdzieś w łazience na przykład, chociaż u mnie stoi na parapecie i obawiam się, że za jakiś czas może zacząć chorować, bo teraz mamy sezon grzewczy, no i może mieć za gorąco od grzejnika, więc pomyślę o jakimś innym stanowisku dla tego kwiatka. Co tutaj jeszcze Wam mogę dodać? Bardzo szybko rośnie ta roślinka. Jeżeli chodzi o jakieś nawożenie, tak naprawdę chyba nie zastosowałam tutaj żadnego nawozu, ale myślę, że muszę się zaopatrzyć właśnie w jakiś taki nawóz, myślę, że jakiś taki uniwersalny do, do wszystkich roślin, i tych kwitnących, i tych zarówno takich liściastych, żeby zaczął pięknie rosnąć. Ma tylko na razie jednego kwiatka, ale to jest malutka jeszcze sadzonka. Też zobaczcie, już ma suche podłoże, więc wkrótce, myślę, że dzisiaj będę musiała podlać tego kwiatuszka. To tak się zastanawiam, co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć. Ogólnie mówi się, że ta roślina jest trująca, ale myślę, że dla ludzi to, to nie wiem, ile człowiek musiałby tego zjeść, żeby, że tak powiem, było jakieś zatrucie, ale myślę, że na przykład dla tych, którzy hodują koty, trzymają w domu, jeżeli taki zwierzaczek zje taką roślinkę, to żeby coś mu się nie stało, więc to miejcie na uwadze. Ja kotów nie mam, więc o to się nie boję.
Tutaj Wam jeszcze pokażę z bliska. Pięknie wygląda. Też będę musiała właśnie zastosować już zraszanie. Tak naprawdę ta roślina też ma podobne takie zastosowanie jak storczyk, można powiedzieć, bo też lubi dużą wilgotność powietrza i też lubi zraszanie. Możecie pisać w komentarzu, czy macie w domu tą roślinkę, czy też planujecie w najbliższym czasie zakupić. Także czekam na Wasze komentarze. Także Pani Moniko, jeszcze raz dziękuję za tego kwiatka. U mnie pięknie rośnie. Myślę, że u znajomej też będzie pięknie rósł. Piękne, zdrowe liście. Tutaj jeden kwiatuszek. Czekam na kolejny, chociaż na razie nic tutaj nie widać. Tutaj pewnie będzie kolejny liść. Chyba że zaskoczy mnie i to będzie kwiatek, ale będę bardzo szczęśliwa, jeżeli tak będzie. Także myślę, że w tym filmiku to już wszystko. Tylko pamiętajcie, zraszanie, duża wilgotność powietrza i też częste podlewanie, bo ten kwiatek to, to lubi. No i teraz myślę, że uważajcie, jeżeli jest sezon grzewczy, już się rozpoczął jakiś czas temu, to uważajcie na tą roślinkę, żeby <clears throat> od grzejnika, od temperatury nic mu się nie stało, bo też może być i suche powietrze w mieszkaniu. Także to wszystko i do usłyszenia wkrótce.